Droga prosta po horyzont, aż w góry wjeżdża i się serpentynki zaczyna. Znowu będą sprawdzać, czy jesteśmy obywatelami amerykańskimi, a nie Meksykanami, którzy potajemnie przez granicę się przedarli w nowym BMW z rejestracją z Północnej Karoliny dla zmylenia.
Przeciwnika.
Ściągnęli kogoś na bok, ale to ma chyba meksykańską rejestrację.
Ale tylko tu nic się nie pytaj, bo ten jakiś groźnie wygląda, żeby nie zaczął strzelać. Pyzo, dobrze?
No. Ja się go nie boję, Grażynko. Alright.
Hello.
All right, man, be safe.
Yeah. What?
Thank you.
I'm sorry?
What you say?
Are you American?
Yes. Are you?
What does this say? I earned this badge.
What is...
All right.
Okay, and what that says? So what that badge means?
Are you an American citizen?
Yes, I told you so.
Piotruś.
How long ago did you become an American citizen?
25 years.
Many years.
Where are you from originally?
Poland.
From Poland.
And you're questioning me if I'm an American?
I'm not questioning you.
What do you think this badge is?
I'm not questioning you.
Do you think that this badge was given to me?
I am asking.
Do you think this badge was given to me? I earned this badge.
Piotruś, Piotruś, uspokój się.
I am asking you.
You do not have the authority to question me. Do you understand that?
I am not. Do you understand? I'm not.
No, do you understand me?
I do not question you. I ask you a question. That's different.
Exactly.
So
What do you think this badge means?
Piotruś, uspokój się.
I cannot ask you a question? Are you over?
Are you immigration?
Are you above the law?
Are you an immigration officer?
Are you above the law?
I'm not saying I'm above the law.
You are to serve here, sir. If you got that badge, you are here to serve.
Well, you don't question that.
I'm not questioning that.
And you don't question me. Ma'am, are you an American citizen?
Yes.
Have a good day.
Thank you. Piotruś.
You may leave.
Thank you very much. I appreciate it.
Get out of here.
Już ty nienormalny jesteś.
W takim kinie to jeszcze nie byłem. Drewniane ławki,
Jak w kościele.
jak w kościele. Ale ma być film zaraz o tych,
W białych piaskach.
no to zobaczymy. Za 2 minuty się zaczyna. Na razie nas dwoje jest tylko w kinie, ale klima działa, sufit elegancki.
Ale chłodzenie jest. A te krzesełka też takie jak w Zakopanem, nie?
A land in constant motion, dynamic and ever shifting.
Here, natural forces.
Jak byłem kiedyś w Jugosławii, to tam słyszałem taką legendę, że jak Pan Bóg stwarzał świat i szedł przez świat z workiem kamieni na plecach, to tu rzucił troszkę, tam rzucił troszkę, a nad Jugosławią mu się ten worek rozerwał i mu się wysypały wszystkie te kamienie. No to chyba jak Pan Bóg szedł z workiem gipsu <laughs> przez świat, to mu się tu ten worek gipsu wysypał i jest tutaj 275 mil kwadratowych wydm, czyli ile to będzie?
Gipsu. Wydm piaszczystych białego piasku. A to to, co on mówił, na tym, ten kwiatek, co sobie taką doniczkę sam robi.
No. No. A tu się nam asfalt skończył i zaczynamy piach.
I jedziemy po lodzie. <laughs> Po śniegu.
A tutaj radiowóz z radarem.
No. Wow.
Ciekawe, czy to śliskie jest. Ja bym tu podryftował troszkę.
Mhm.
Park Ranger to był Ford Ranger, a nie Park Ranger.
Drive slow. Kurde, ale biało. Ale śmiesznie.
A tu mi pokazuje, że jeszcze 4 km drogi przed nami.
No. To już troszkę jest.
To jedziemy dalej, zaraz pokaz mapy. Ruszamy na wycieczkę po wydmach. If you get lost, patrz się na coś, na przykład na kibel wystający z piasku. Próbuj telefonu, jakby był zasięg. I nie łaź w kółko, tylko stój na miejscu. <laughs> Pustynia gipsowa. W okolicznych górach, tam widać na horyzoncie góry, woda na wiosnę wymywa gips, on spływa rzekami w dół i jak rzeki wysychają, to robią się kryształki gipsu, które potem wiatr zdmuchuje i wpadają tu do tej niecki, gdzie jesteśmy. I jest to największa gipsowa pustynia na świecie. Piasek taki gipsowy jest chłodniejszy trochę od piasku kwarcowego, więc tu podobno troszkę lepiej zwierzętom wytrzymać i roślinki żyją jakieś, ale właśnie widać, gdzie jest kępka roślin, tam mniej wiatr wydmuchuje, bo w ogóle te wydmy maszerują od kilku metrów, kilkanaście metrów młode wydmy na rok, na stare wydmy, na których już jest roślinność, to około paru centymetrów, parunastu centymetrów na rok się przesuwają.
Ja sobie wezmę.
Idziesz na tą wydmę na górę?
Nie, nie, tylko do ręki chciałem to wziąć, no.
No ale poczekaj, a ja idę na górę.
Taki pył, no.
Ty rób mi zdjęcie.
No ja cię tu filmuję, jak ty
Nie, ale ja
się obsuwa droga. No i to jest najlepsze, że chociaż to jest park narodowy, to wolno chodzić po wydmach. Nawet sprzedają takie miedniczki, żeby zjeżdżać nimi.
jak na sań.
Jak na sanka. No po horyzont biało. Już pełno w biutach mam piasku. W biutach mam pasku pełno. W butach mam piasku pełno. Generalnie rzecz biorąc, to jest dość twardy ten piasek, nie zapada się pod nogami.
Taki ubity, nie?
Ubity, no bo to jednak deszcze padają od czasu do czasu. A to gips, więc dopiero musi wiatr ten gips rozbić na nowo. Tutaj chyba w czasie dużego deszczu jeziorko się robiło i to wygląda jak wyschnięte dno jeziora. Otoczone właśnie wydmami. No, ta wydma taka wygląda jak pionowa ściana stąd. Wcale nie jest powiedziane, że nam się uda wyjść tędy tutaj.
Tu krócej troszkę to może pływać.
Tu troszkę niżej, tam z boku jest chyba łagodniejszy stok. To można by wyjść tym stokiem z boku, no ale zobaczymy, jak nam tu pójdzie wdrapywanie się na to.
I on się tak mieni pod słońce, jak się patrzy.
No.
A to już to chyba marne. No, tu nie jest taki twardy. Tam był.
Tu jest sypki jak mąka.
No. No ale to myślisz, że mnie się uda wyjść?
Tu jest łagodniej. Tu jeszcze Jeszcze stroma góra. Chyba na tyłku zjadę na dół. No to chodź. Wyłaź tu. Może tam bokiem będzie łagodniej. Chyba sobie zdejmę te buty, jak się uda. Te samozaciskające sznurówki, których zaletą jest to, że łatwo je zawiązać i rozwiązać. Akurat się nie chcą dać rozwiązać. Tu się mógł piasek dostać do środka. No piaseczek chłodny rzeczywiście. Mimo że jest 30 stopni ciepła, to piasek nie parzy w ogóle.
Piotruś, zjeżdżaj na tą stronę, co będziemy szli z powrotem.
No to tam zjeżdżam na pół piaskownicy sobie do domu.
Piszę, żeby nie brać.
I jest napisane.
To też.
Ale do kieszeni jak weźmiemy, to nikt się nie zorientuje. O, do butelki po wodzie możemy nabrać.
No. W kółko się kręcę i proszę Was, widok niesamowity. Piotruś będzie kradł piasek z National Monument.
Tylko nikomu nie mówcie. Wręcz chłodny.
No, mamy połowę wody, żeśmy wypili, to wracamy. Tak, <laughs> takie było ostrzeżenie, że jak się wypije połowę wody, to trzeba wracać. I jak nie wiadomo, gdzie iść, to
No, rozglądać się za kiblem.
<laughs> rozglądać się za kibelkiem.
Dobra, to trzymaj. To przynajmniej dobrze, bo jak coś wypadnie z kieszeni, to widać, gdzie leży od razu. Trochę schodzę, a trochę siadam na tyłku i zjeżdżam.
No, to nie takie proste tu zjechać, bo robię górę. <laughs> Góra się robi pode mną. Nie można zejść. No ale tak jakby człowiek w mące maszerował. Z góry się fajnie idzie.
No, lepiej niż pod górę. Zdecydowanie.
A tu gniazda mrówcze chyba wejść albo... O, a tu jak nieprzyjemnie.
No bo tu jest takie twarde z wody. To ubieraj buty.
Albo się rusza jaszczurka właśnie biała, bo tutaj zwierzątka się przystosowały do kolorów panujących na tym pustyni i ta właśnie widać jaki przykład, jakby była przykurzona.
O, ale śmieszna. Poczekaj, poczekaj, bo ja też chcę zdjęcie.
Pozuje do zdjęcia. A tutaj te juki, one mają długi korzeń, czy też nie korzeń, tylko pień, który sięga do samej ziemi i jak wydma się przesuwa, wydmuchana przez wiatr, to ta juka się właśnie załamuje, tak?
Pień.
Tu widać kiedyś była ta załamana część wystawała dopiero ponad piasek.
Bo ją nic nie podtrzymuje, nie? Sprawdź.
Ja myślę, że chłodzi doskonale.
Nie, bo ja zawsze marzłam, jak sobie nachłodziłam porządnie, a tu się nie da nachłodzić porządnie.
No. Da się nachłodzić to.
Nie, bo cały czas jedziemy i mi jest cały czas ciepło.
No, bo ty już jesteś taka. On zimny, on zimny, ona gorąca, on nie chce, on nie chce.
Ona gorąca. A co to jest? A to takie na piknik z tym, żeby cię nie zawiało piasek.
Piknik.
<laughs> To masz takie zasłonięte od piasku.
No ale tu tośmy nie byli.
Nie.
A to gdzieś błądzimy chyba.
Patrz, gdzie ustań. <laughs> Ale ja jestem głodna już teraz.
No a ja?
To chyba musimy jechać gdzieś coś zjeść.
I następne kibelki, głównie kibelki gdzieś tu są, no ale to...
No dobrze, żeby ludzie nie robili bałaganu przecież.
No taki bałagan na białym piasku <laughs> byłoby widać od razu.
No.
Camping Back Country Camping Trail. A ten trail ile ma długości, czy nie idzie?
No.
Nie, nie, ja już mam dość. Ugotowałam już.
Czy tylko na ten po tych drewnianych pomostach?
Na ten możemy jeszcze iść zobaczyć, tylko nie wiem, gdzie on jest.
A tutaj zrobili tak dla takich, co nie chcą łazić w butach po piasku, zbudowany jest molo, droga na palach. Można sobie w komfortowych warunkach. To też jest w sumie zrobione głównie z myślą o inwalidach na przykład, że jak ktoś jest na wózku inwalidzkim, to ma tutaj dostęp do tego, że może nie, no bo nie da się wózkiem inwalidzkim w piasek wjechać, a tu ma możliwość zobaczenia tego. Także taka motywacja tego jest prawdopodobnie. I tutaj też są informacje o roślinkach, jakie tu czasami kwitną. Tu jest w ogóle taka już graniczna część tego parku, gdzie już stare te wydmy są porośnięte roślinkami. Tu właśnie widać taką, która sobie robi tą własną doniczkę, że już sama wydma wydmuchana, a ona została na takim piedestale, bo używa wilgoci, którą wypuszcza z korzenia, żeby budować sobie taką górkę twardą, której wiatr nie wydmucha, żeby przeżyć po prostu. Widać, jakie duże te górki czasem zostają wokół wydmuchany piasek, a tu górka została, bo roślinka sobie zabezpiecza to przed wiatrem właśnie wilgocią. Twardnieje ten piasek i wiatr wydmucha piasek dookoła, a wydma pokryta roślinnością zostaje. Wszystkie informacje dwujęzyczne, po angielsku i po hiszpańsku.
Zrobię to, bo to
Tutaj też takie miejsce,
może to jezioro.
gdzie właśnie w czasie deszczu woda spływa i robi się tutaj jeziorko, potem wysycha i wiatr wydmuchuje ten.
O, a popatrz, jaki tam jest ta donica.
Aha. Tam dość daleko, ale widać właśnie z jednej strony, z tej co wiatr wieje, została właśnie ta roślinka, która sobie sama sobie robi naturalną doniczkę z gipsu, jak właśnie wysoko ponad powierzchnię wydmuchanego piasku sięga została. Tylko że za daleko, żeby tam podejść. Ona tak daleko jest od nas. Idzie jaszczureczka. Zasuwa po piasku.
Za kosami, żeby mnie nie mógł złapać. Muszę zooma robić, bo by jej nie było widać, ale szybko ucieka. Rzeczywiście ciężko ją zobaczyć. Tu jest, widzicie? Tu ją widać. Rusza główką. Rusza główką, schowała się w krzaku i myśli, że ją nie widać, a ma taki żółty łepek. Mam cię, mam cię. Tam następna zasuwa. To nie ta sama. I sporo ich tu jest. Nie ma wielkiego problemu ze znalezieniem takiej.